Partnerem kanału jest grupa Flying Atom, oferująca możliwość kupna i sprzedaży kryptowalut w kantorach stacjonarnych i bitomatach na terenie całego kraju. W naszych placówkach i sklepie online możesz kupić akcesoria i gadżety związane z kryptowalutami. Prowadzimy również sprzedaż złota inwestycyjnego. Zapraszamy!
I witam tam gorąco w kolejnym programie Bitcoin Feniks, tym razem kryptomigawka, bardzo szybka, bo coś się tutaj nieciekawego wydarzyło, jeżeli chodzi o BitMEX, a więc jeżeli macie swoje konta e-mail na BitMEXie i dostaliście podobny e-mail właśnie od BitMEXa, gdzie obok swojego adresu macie też adresy innych użytkowników, no to wtedy należy najprawdopodobniej zmienić e-maile do innych kont. Zaraz sobie o tym opowiemy. Willy Woo dosłownie godzinkę temu zrobił na ten temat tweeta, żeby tutaj wszystko wytłumaczyć. Prawdopodobnie jest to spowodowane, że na BitMEXie mamy jakiś błąd w systemie wysyłania maili zbiorowych i jedyna rzecz na plus to jest taka, że jeżeli był już ten wyciek maili, to jeżeli wpisujemy do tematu maila kolejne maile, można ich wpisać tylko określoną ilość i jeżeli by to się zdarzyło w ten sposób, troszeczkę łagodniejszy, no to wtedy te maile by były wysłane w takich transzach po 20 czy tam 100 maili, niekoniecznie cała lista. Ale sprawdźcie swoje maile, jeżeli macie konta na BitMEXie, bo wtedy, jak tutaj Willy Woo zauważa, żeby w razie czego zmienić maila do innych giełd, zmienić też two-factor authentication albo nawet usunąć powiązania z tym mailem, jeżeli pojawił się tam wśród tych innych maili do innych giełd, bo może to być duże ryzyko. Taka informacja dla hakerów pozwala na to, żeby mają nazwę maila, wiedzą, że macie konto na BitMEXie, a skoro macie ten sam e-mail na BitMEXie, to jest bardzo prawdopodobne, że macie też na innych giełdach. Dlatego dla hakerów taka wiadomość jest ciekawym kąsem, więc uważajcie, żeby po prostu nie używać tych samych maili, co na BitMEXie, jak gdzieś indziej. Bardzo możliwe, że jeżeli kiedykolwiek używaliście waszego maila, to mieliście już wykradzione dane, jeżeli chodzi o inne giełdy. Mam nadzieję, że nie. W bardzo łatwy sposób możecie to sprawdzić na tej stronie, gdzie możecie wpisać swojego maila i zobaczyć, czy coś się wydarzyło z waszym mailem. bitfenix@protonmail.com jest niby czysty, ale polecają właśnie to, żeby zwrócić uwagę na te maile. Jeżeli dostaliście takiego maila z BitMEXa, sprawdzić, czy jesteście gdzieś tam na liście. Jest wiele wtedy tych maili podanych w temacie, czy tam gdzieś pod tematem, gdzie widzicie inne maile i to jest po prostu błąd przy masowym systemem wysyłania maili. Także dziwi taki błąd z BitMEXa, gdzie wyszły właśnie takie maile, gdzie można sprawdzić, kto jakie dokładnie konta używa na BitMEXie, a to już jest prosta droga, może nie taka prosta, ale ułatwiająca życie hakerom, żeby dostać się gdzieś dalej. Link do tej strony też tutaj dodam oczywiście, będzie od razu w źródłach pod opisem, będziecie mogli sprawdzić swoje maile, czy zostały do tej pory przejęte, albo czy coś nieciekawego z nimi się działo. Także tak na szybko, żebyście wiedzieli, że no jest jakiś tutaj błąd w BitMEXie i warto zaradzić temu jak najszybciej. Życzę Wam wspaniałego dnia. Widzimy się już niedługo. Pamiętajcie, zostańcie z Bitcoinem.